Siemanko widzowie, z tej strony Babliks. Dziś oczywiście co? Tygodniowe podsumowanie piłkarskiego tygodnia, gdzie przedstawiam wam najciekawsze informacje dotyczące świata futbolu. Tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. W dniu wczorajszym nasz Polak rodak Robert Lewandowski dostał nagrodę dla najlepszego piłkarza roku FIFA. Mamy to wreszcie. Lewy Polak najlepszym piłkarzem świata. No, mamy to wreszcie, widzowie. Kto się cieszy, łapka w górę dla lewego. No, to jest dobry miesiąc dla Polski. Pomijając oczywiście sytuację epidemiologiczną, która no, aktualnie raczej nie należy do najspokojniejszych. Ale no, cieszmy się, że żyjemy w czasach, gdzie, gdzie Polak jest najlepszym piłkarzem świata. No, to jest na pewno największy plus tego roku. Jak podają media, Arkadiusz Milik, raczej Napoli wyceniło Arkadiusza Milika. Cena miałaby wynieść około od piętnastu do osiemnastu milionów euro. Z jednej strony na tak za Arka to wydaje się, że mało jest ma, mała kwota jak na Milika, ale z drugiej strony wiemy, Milik nie grał w ostatnich, ostatnim czasie w ogóle, nie grał w ogóle w klubie, no grał w reprezentacji ostatnio, ale w klubach w ogóle nie grał. Więc jest najprawdopodobniej szansa na to, że, że jakiś klub go za taką kwotę wykupi, to się dało mało prawdopodobne, zwłaszcza, że, że za pół roku kończył się kontrakt i raczej kluby będą bardziej czekały na to, aby go kupić za darmo, raczej wiecie o co chodzi, go pozyskać za darmo, niżeli płacić za niego jakąkolwiek, jakiekolwiek pieniądze. Po prostu Janusze jacyś. Jak podają media, Rosja została, została zlikwidowana z Mistrzostw Świata oraz Olimpiady oraz Olimpiad oraz Igrzysk Olimpijskich przez następne dwa lata. Nie wiemy, jak to będzie wyglądać, jeśli Rosja zakwalifikuje się na mundial, co, jak pewnie wiecie, moim zdaniem jest bardzo realne, bo mają łatwą grupę z Słowacją, Słowenią i tylko Chorwacja może im zagrozić tak naprawdę. Choć moim zdaniem i tak zajmą pierwsze miejsce. To co będzie wtedy? Najprawdopodobniej przejmą oni nowe barwy, nowego kraju, na przykład, nie wiem, Federalna Republika Państwa, które został zblo... Za, z... Nie wiem, jak to mogliby nazwać, nie wiem. Może kraj, dla beki pewnie bym powiedział, kraj Republi Le Republika, żywy Republika Niedźwiedzi Putina. O, to byłoby dobre. Albo kraj Putina, o! Dali tam pewnie by jeszcze tego Putina, który by chodził na flagę, to byłoby dobre.
Jak podają media, Paulo Dybala nie chce przedłużyć kontraktu z Juventusem, bo stawia za duże warunki finansowe. Więc pytanie, gdzie mógłby trafić? Dla mnie chciałbym go w Chelsea, Barcelonie. Choć wiemy, że w Barcelonie nie może grać i w Polsce. Oczywiście w reprezentacji Polski. <laughs> O co dla kumatych. A tak naprawdę to mi się wydaje, że Dybala by, to znaczy Dybala po prostu w Premier League. Moim zdaniem to byłaby dobra liga dla niego i, i też by podniósł poziom sportowy, bo powiecie Premier League, La Liga, czy Serie A to ligi, które mają, no Serie A jest minimalnie słabsza od właśnie Premier League, więc mi się wydaje, że właśnie to byłby dobry kierunek dla Dybali. A, kon- a gdzie konkretnie? Chciałbym oczywiście Liverpool, bo ja to kibic Liverpoolu, wiecie, patriota liverpoolowski. Ale z drugiej strony mówiło się o Chelsea, więc to jest moim zdaniem bardzo realny kierunek, choć gdzie mógłby grać w Chelsea? Nie wiem. Więc w sumie z drugiej strony transfer do United byłby dobrą opcją. Ale wątpię, aby przy obecnej formie United Dybala chciałby do nich przejść, więc z obu drużyn to jeszcze zostaje nam Arsenal, odpada od razu, Tottenham City i City. Więc albo City, albo Tottenham. Przy obecnych warunkach finansowych raczej mi się wydaje, że Manchester City jest bardziej realnym kierunkiem. To się dzieje. Messi ma przejść do P S G. Skąd to wiemy? Otóż, otóż pojawiły się niejako informacje, żeby Argentyńczyk, raczej aby P- klub P S G chci- chciał drukować koszulki właśnie za nazwiskiem Leo Messi. I jak wiemy, w jednej ósmej będzie przecież półfinał, jedna, będzie jedna ósma Barcelona kontra P S G, o, o których później będzie omówienie. I, w za-, I co to ma znaczyć? Czy to znaczy, że Messi zdradzi Barcelonę na maksa i przejdzie do P S G i zostanie w tym samym znienawidzony przez kibiców Barcelony, czy coś? Nie wiem. Poznaliśmy fa- poznaliśmy grupy, czyli pojedynki jednej ósmej Ligi Mistrzów. I tak. Pojedynek to tak, Borussia Mönchengladbach kontra Manchester City. Tu strzelam na Manchester City, to raczej nie dziwi was, że moim zdaniem ekipa, ekipa Pepa Guardioli jest tu większym faworytem, bo po prostu jak macie w składzie takie piłkarzy jak De Bruyne, Mahrez, Ederson, Laporte, kto tam jeszcze jest? Rodri, Bernardo Silva, Sterling czy Jesus, to To naprawdę szykuje się nieźle. A Mönchengladbach zaskoczyło w ostatniej grupie, ale no. Ale przegrała z Realem, przez to Real wyszli pierwszego miejsca. Więc no. Raczej stawiam na to, że ekipa Pepa Guardioli tu wygra. I teraz druga para, Lazio kontra Bayern Monachium. Tu moim zdaniem oczywiście bardziej z ekipę Roberta Lewandowskiego to nie ma co gadać. No, może Lazio ma, nie wiem kogo ma, Alberto i Immobile, ale nie ukrywajmy, z Bayernem to jest tak rozpędzone, raczej oni nie mają do nich podjazdu w ogóle. I, i tak naprawdę tylko Immobile może powiedzieć, że ma złotego buta, a, a my raczej ma, ale nie, ale Lewy tyle wygrał, że pewnie złoty but to pewnie by zgniecił wszystkich pucharów, jak wszystkimi pucharami, jakie zdobył, więc Bayern. Teraz, teraz pierwszy hit. Atletico Madryt kontra Chelsea Londyn. I tak, tu moim zdaniem, tu, tu jednak, mimo wszystko, to trudno jest powiedzieć, ale, ale, ostatecznie stawiam, że wygra tu drużyna. Hmm. Trudno mi to powiedzieć, ale jednak. Hmm. Stawiam na Chelsea. Dlatego, że mają solidnego bramkarza, mega środek pola oraz mega i bardzo fajny atak. I mi się wydaje, że Atletico może głównie się skupić w tym sezonie na lidze, przez co może im to umknąć, więc mi się wydaje, że Chelsea, która będzie rozpędzona, ich pokona, choć się nie dziwię, jak Atletico wygra. Teraz Liverpool kontra R B Lipsk. Tu stawiam oczywiście na mój kochany Liverpool, Liverpool, bo fakt faktem, może nie będą mieli ani Van Dijk'a, ani Gomeza, czyli dwóch filarów defensywy, ale dają w swoim składzie takie piłkarzy jak Salah, Firmino, Mane, Henderson, Trent Alexander-Arnold, Alisson, Robertson, Fabinho. To jednak musisz, to jak mu, musisz być, znaczy masz jakiś podjazd. Oczywiście R B Lipsk się ostatnio wzmocniło tym Dominikiem Szoboszlainem, mam nadzieję, że dobrze wymawiam. A wcześniej ma na przykład tego bramkarza węgierskiego, nie pamiętam jak się nazywa, i Orbana, który w ogóle ma polskie korzenie, więc trochę dużo tych Węgrów jest w R B Lipsk. A na dalej mają na przykład takiego Poulsena, więc to raczej nie będzie mega łatwy przeciwnik, ale jednak moim zdaniem ekipa Jurgena Kloppa będzie tu faworytem. Teraz kolejny pojedynek Juventus kontra F C Porto. I tu nie ma co gadać, Cristiano Ronaldo pokaże, pokaże Pepe, kto tu rządzi, kto jest najlepszym Portugalczykiem świata.
Bo nie ukrywajmy, jak raczej Juventus, który ma w składzie takich piłkarzy jak mm-mm, Ronaldo, Dybala, Szczęsny, to raczej, raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokona takich piłkarzy jak Pepe. Ja tylko z F C Porto tylko Pepe kojarzę. A więc, a Ronaldo, a patrzę na to, że Ronaldo, znaczy ja patrzę na to, że oni mają, że ona, że to drużyna z Portugalii, więc wątpię w to, mogą zaskoczyć, to powiem, ale, ale raczej wątpię, aby Juventus się dał. Moim zdaniem Juventus, Liga Mistrzów będzie dla Juventusu priorytetem, dlatego moim zdaniem Juventus raczej to przejdzie. I teraz największy hit zostawiam sobie na koniec. I teraz Sevilla kontra B V B. Tu moim zdaniem to większość osób typuje Sevilla, ale moim zdaniem ekip, raczej ekipa z Niemiec, z, z Dortmundu moim zdaniem to wygra, bo tak, może stracili Luciana Favre, który został zwolniony po kompromitacji, ale moim, ale mają na to chyba, nie chcę nic mówić, ale chyba z trzy, dwa miesiące? I do tego czasu powinni się ogarnąć. A na dodatek mają tutaj swoje, mają w swojej kadrze takich piłkarzy jak By, jak Hummels, Sancho, Ha-, Haaland, czy nie, nie, nie jest pewien, czy nie jest kontuzjowany Reus. Więc raczej moim zdaniem, o ile Sevilla może coś wziąć na wyjeździe, tak moim zdaniem Borussia może ich pokonać u siebie i wtedy właśnie awansują do kolejnej rundy. I ostatni pojedynek Atalanta kontra Real Madrid, Club de Football. To tu, to tu moim zdaniem Real awansuje, gdyż ma w swoim składzie takich, no Real, no może szło się coś pokazał z fazy grupowej, ale pamiętajmy, Real, Real to Real. Mistrzowie tylko jeśli będzie mieli, mają tą klątwę, z, jeśli będzie ciąży na nich jakaś klątwa, że muszę na jednej ósmej, że mogą wychodzić tylko z grupy. No chyba, że tak będzie, ale mi się wydaje, ale to nie jest takie coś z rzędu, więc, więc moim zdaniem tu stawiam na to, że drużyna Zinedine Zidana przejdzie do kolejnej rundy, znaczy przejdzie do ćwierćfinału. I teraz wielki, największy pola na deser. Barcelona kontra Paris Saint-Germain. I tu moim zdaniem wyjdzie P S G. Dlaczego? No wiem, Neymar jest kontuzjowany, ale Barcelona w obecnej formie jest naprawdę słaba. No nie mam co ukrywać, a P S G naprawdę nieźle sobie radzi, pamiętajcie.
I może nie będą mieli Neymara, to dalej mamy na przykład Mbappe, który, który już chyba przebił rekord, jakiś rekord Messiego, nie, nie wiem dokładnie, ale chyba tak. Więc no, więc pamiętajcie, Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Naprawdę coś działa. I moim zdaniem tu P S G jest ma- nie, nieco mniejszym faworytem, ale oczywiście nie, nie skreślam Barcelony. Więc tak się prezentują moje typy na Ligę Mistrzów. Jeśli napiszcie koniecznie w komentarzach swoje typy, to cóż, ja już się żegnam. Adios.